Cześć, jestem unknow i witam Was w kolejnej części mojego kursu PHP. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam sposób łączenia PHP z bazą danych MySQL. Tak więc zaczynamy. Uruchamiamy dowolną przeglądarkę internetową oraz edytor tekstu. Zakładam, że każdy z Was przed oglądnięciem tego odcinka widział już mój kurs MySQL-a dostępny na stronie uwteam.org. Jeżeli tak, to zaczynamy. Na początek przypomnę Wam, że będziemy pracować na tej samej bazie danych, na której pracowałem w przypadku kursu MySQL-a. Aby zacząć pracę z MySQL-em, należy się z nim połączyć. Połączenie z MySQL-em, to jak łatwo się domyślić znając język angielski, poleceniem mysql_connect. Funkcja mysql_connect. Musi ona wiedzieć, z czym się połączyć, czyli nazwa serwera. Aktualnie pracujemy na serwerze lokalnym, więc będzie to localhost. Kolejny parametr to nazwa użytkownika. Ja na potrzeby kursu utworzyłem użytkownika o nazwie videoarty. Następny parametr to hasło. Aby nie wysilać się za bardzo, wymyśliłem bardzo proste hasło o nazwie hasło. Po połączeniu z serwerem MySQL należy wskazać PHP-owi, na której bazie danych chcemy pracować. Nasza baza z poprzedniego kursu, czyli z kursu MySQL-a, nazywała się nauka. Aby wybrać bazę do pracy, używamy polecenia mysql select db i nazwa bazy nauka. To wszystko zapisujemy, wracamy do przeglądarki i odświeżamy. Widzimy, że nic się nie stało. To znaczy, że polecenia wykonały się poprawnie. I niestety na niektórych serwerach Apache skonfigurowany jest w taki sposób, że wszelkie błędy PHP nie są wrzucane na ekran. Skąd więc wiedzieć, czy udało nam się połączyć z bazą MySQL, czy też nie? Jest na to prosty sposób. Przypisujemy oba te polecenia do dowolnej zmiennej. Ja nazwałem ją Q. Akurat tak mi pasowało, tak ją nazwałem. Następnie do Q przypisywany jest efekt działania mysql_connect. Chcemy, aby skrypt zatrzymał się, jeżeli nie uda nam się połączyć z bazą danych, czyli piszemy or die padł serwer, or die padła baza. Zapisujemy. Odświeżamy, nic się nie stało. Teraz, jeżeli na przykład chcielibyśmy się połączyć z hostem localhost 123, taki host nie istnieje. Odświeżamy. Wszystko się posypało i komunikat padł serwer. Dobrze, localhost, wszystko działa poprawnie. Teraz, jeżeli chcemy wydawać dowolne polecenia do MySQL-a, musimy użyć polecenia mysql query.
Polecenie to przyjmuje jako parametr nazwę, w zasadzie polecenie MySQL-a dokładnie w takiej samej formie, w jakiej wpisalibyśmy je w konsoli MySQL-a. Przykładowo uruchamiamy sobie konsolę. Łączymy się z bazą nauka. Pokazujemy, jakie mamy do dyspozycji tabele w bazie danych. Widzimy, że mamy tu tabelę pracownicy. Select gwiazdka from pracownicy. Zwróciło nam to trzy rekordy. Dokładnie to samo chcemy zrobić w skrypcie PHP, a więc polecenie będzie wyglądało dokładnie tak. Średnik może być, ale nie musi. Ja wybieram wersję bez. I teraz MySQL query zwraca nam uchwyt do wyników, który to uchwyt musimy przetrzymywać w jakiejś zmiennej. Na przykład zmienna wynik. Zapisujemy, odświeżamy. Jak widzimy, kompletnie nic się nie stało. Nic się nie stało, to znaczy polecenie select gwiazdka from pracownicy wykonało się, uchwyt do jego wyniku został przekazany do zmiennej, ale z tą zmienną nic nie dało się zrobić. Nie można teraz zrobić czegoś takiego, ponieważ efekt będzie następujący. Resource ID 3. Nic nam to nie mówi. Zwróćmy uwagę, że nasze zapytanie select gwiazdka from pracownicy zwraca nam kilka wierszy. Teraz te wiersze na podstawie uchwytu należy wydobyć z bazy. Do wydobywania tego z bazy służy funkcja o dość długiej nazwie. MySQL fetch assoc. Co to znaczy? Rozbijmy to na fragmenty. MySQL, wiadomo, wszystkie polecenia dotyczące bazy danych MySQL w PHP zaczynają się od przedrostka MySQL. Fetch, czyli pobierz z MySQL-a, assoc, skrót od association, czyli pobierz do tablicy asocjacyjnej. Co pobrać? Wynik. Gdzie zapisać? Załóżmy do zmiennej txt. Wyprintujmy ją. Print R, czyli sformatowane printowanie. Zapisuję, wracam, odświeżam. Widzimy tutaj, że wyprintowało nam tablicę o takich polach jak nazwy pól w bazie danych, czyli ID 1, imię Jan, nazwisko Nowak i tak dalej, i tak dalej. Wszystko fajnie, ale dostaliśmy tylko jeden rekord. Jeżeli chcielibyśmy dostać dwa rekordy, funkcję MySQL fetch assoc należy wywołać dwa razy, trzy rekordy trzy razy. Tylko skąd mamy wiedzieć, ile razy wywołać tą funkcję? Wystarczy zrobić coś takiego.
While, czyli dopóki. Dopóki to, czyli dopóki udaje nam się wyciągać z bazy danych wyniki, wtedy wypisuj te wyniki. Odświeżamy. Widzimy tutaj Jana Nowaka, Adama Kowalskiego i Roberta Brzozowskiego, czyli wszystkich panów zgromadzonych w naszej bazie danych. Świetnie. Teraz gdybyśmy chcieli wypisać to nieco bardziej estetycznie, moglibyśmy to wypisać na przykład tak. Imię, tutaj będzie nazwisko i w zasadzie tyle nam wystarczy. Imię, nazwisko i całość zakończona BR-em. Zapisujemy, wracamy, odświeżamy. Jan Nowak, Adam Kowalski, Robert Brzozowski. Jedyna rzecz, jaką musimy wiedzieć, to to, że wszelkie zapytania MySQL-owe umieszczamy tutaj, czyli tutaj ja wpisałem akurat selecta, ale równie dobrze w MySQL Query mogę wpisać inserta, delete'a, update'a, nawet polecenie kreujące bazy danych, czyli create database, a potem struktura całej bazy danych. To wszystko mogłoby się znaleźć właśnie tutaj w MySQL Query. MySQL Fetch Assoc to funkcja, którą należy wykonywać tylko i wyłącznie w przypadku selectów. To znaczy, po wykonaniu inserta nie ma żadnej potrzeby wykonywania MySQL Fetch Assoc, aby wziąć jakiekolwiek wyniki, dlatego że insert nie daje nam żadnego wyniku, z wyjątkiem odpowiedzi, czy udało się coś wsadzić, czy też nie, ale to sprawdza się w zupełnie inny sposób. MySQL Fetch Assoc jest też kompletnie bezużyteczny w przypadku update'ów, delete'ów i wszelkiego typu rzeczy. Tylko i wyłącznie wyciągając coś z selectem należy używać MySQL Fetch Assoc, ewentualnie MySQL Fetch Array, ale jest to troszeczkę użyteczne w nieco innym aspekcie, dlatego radzę Wam używać właśnie tej oto funkcji. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek Unknow.